Siostro, a czy jest coś takiego materialnego, o czym siostra tak na co dzień marzy? Jest jakaś rzecz, którą by siostra, co siostra chciałaby mieć, a jeszcze tego nie ma, bądź nie może mieć?
O czym ja marzę? <laughs> Fu, trudny temat, bo w sumie to, co mam, to, co chcę mieć, to mam. Ale gdybym tak miała marzyć i marzyć, to myślę, żebym bardziej pragnęła takich rzeczy fotograficznych, ale nie dla siebie, po to, żeby mieć i bawić się tym, tylko żeby pomóc w zgromadzeniu i pod względem powołaniowym, i w ogóle wygląd zewnętrzny, i te wszystkie zdjęcia, i promocja, i ulotki, te wszystkie programy i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No to w tym kierunku.
Mhm. Czyli gdyby ktoś miał jakiś aparat z górnej półki, to z tej półki można zdjąć, siostrze przekazać i akurat taki prezencik siostra przyjmie.
Tak. Przyjmę.
Okej, prosimy zapamiętać i zapisać. Adres siostry będzie w opisie filmiku. Idziemy dalej. Siostro.
Nie, co to jest źle przełożone.
Uwaga, teraz... Siostro, teraz pytanie o wcześniejsze życie. Czy jest coś z takiego wcześniejszego życia, do czego siostra jakoś tam wraca i czego teraz siostrze jakoś tam w sposób szczególny brakuje? Na przykład, nie wiem, biegania po plaży albo jazdy na rowerze.
No myślę, że tego, znaczy takiej turystyki to trochę to raz, to tak trochę jeździłam, ale ze względu na to, że robiłam faktycznie zdjęcia, robiłam w różnych miejscach Polski i to była dla mnie duża, duża frajda, bo poznawałam nowe miejsca, okolice i no poznawałam też piękno natury, co bardzo lubię.
Mhm.
Co mi brakuje? No to myślę, że takiej pracy stricte zawodowej, nie w ogóle robienia zdjęć tutaj, bo robię cały czas, ale takiego zachwycenia się młodą parą, robienia zdjęć w kościele, poznawania nowych ludzi, bo to jest zawsze jakaś historia, to nie jest tak, że się idzie robić zdjęcia. To jest najpierw trzeba ich poznać, żeby wiedzieć, jak zrobić, jak ująć. Więc to było dla mnie takie niesamowite.
Mhm.
Myślę, że tego mi brakuje. No i oczywiście tęsknię za rodziną, za bliskimi, znajomymi. A teraz mam już swój świat inny.
<laughs> Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
<laughs> Też dobry.
Ale tak mówiąc wprost, czy jest siostra szczęśliwa, będąc na takim etapie?
Ma ksiądz wątpliwości?
<laughs> Ja nie, ale...
<laughs> Nie, nie mam. Znaczy nie, jestem <laughs> szczęśliwa. No.
Okej, to myślimy, że piękne świadectwo widzicie.
<laughs>
Bez rodziny, bez możliwości biegania po plaży w bikini i ma siostr jak normalnie robię.
Ale mam dużo sióstr. <laughs> Mam dużo sióstr.
A tam są dwie, tylko one nie chciały to podejść tak się nagrać, ale to mówimy teraz, bo one nie chciały być tam, więc my będąc tu, mówimy o nich tam, żeby im było niezręcznie.
Tak, bo się wstydzą trochę. <laughs>
I jak będziecie oglądały, to będziecie wiedziały, że to mówimy właśnie o was. Teraz takie pytanie też typowo rodzinne, a dokładnie no, relacje damsko-męskie.
Się bać, no.
Oczywiście siostra jest dopiero krótko w zakonie, jeszcze do końca nie nadłamała jednego serca, bo tam słyszymy, że pod blokiem jakieś tam przejazdy rowerowe czasami się przytrafiają.
Tak.
Ale czy już na chwilę obecną nie ma siostra takich momentów, że właśnie trochę jednak tego mężczyzny obok brakuje? Czy nie brakuje siostrze czasami, że właśnie wszedłby taki śmierdzący piwskiem, ale jednak no przytuli i coś tam krzyknie, ale jednak krzyknie i no, że w pokoju gdzieś tam właśnie taka jakaś męska dusza by się siostrze nie przydała. Nie ma takich jak siostra właśnie momentów.
Myślę, że czasem jak idę ulicą i widzę szczęśliwe pary, to we mnie jest też jakaś taka tęsknota za tym, żeby był ktoś obok mnie, kto mnie będzie wspierał. To myślę, że tak, budzą się we mnie takie uczucia, ale nie są one jak na razie zbyt częste. Co jest też dla mnie taką trudnością, to to, że zrezygnowałam z macierzyństwa. I zrezygnowałam z takiego fizycznego, ale widzę, że mogę je rozwijać duchowo i to mi bardzo mocno rekompensuje tamtą pustkę, bo rzeczywiście zawsze marzyłam o tym, żeby mieć dużo dzieci.
Mhm.
I mam dużo dzieci, mam dużo dzieci w inny sposób.
No, pójdzie siostra uczyć w szkole, ja uczę w technikum. <laughs> No, siostra zobaczy, plejadę dzieci.
Tak, wszyscy się rzucą <laughs> na ramiona.
No.
Tak.
Na ramiona albo właśnie mówię, proszę siostrę mogę tam, proszę siostrę mogę tamto, proszę siostrę mogę tamto. Ale to wtedy może siostra doceni, że jednak jak się wraca do pokoju, gdzie jest.
Tak. Cichego. Nie no, hałas też jest dobry. Dobrze jest, jak jest hałas, bo to znaczy, że jest ktoś obok mnie, nie?
Mhm. Bardzo pozytywnie. I siostra, ale właśnie w kontekście macierzyństwa, bo no to oczywiście bardzo myślę, że jeszcze wczesny moment, ale właśnie dla kobiety, czy taka wizja tego, że jednak nie będzie mamą swoich dzieci, to jest rzeczywiście jakaś duża trudność? Siostra aż westchnęła.
No myślę, że jest trudność. Nie umiałam powiedzieć, czy jest duża. Ale myślę, że dla mnie trudność była i w jakiś sposób nadal jest.
Mhm.
Jest, tak.
Okej, czy nie będziemy tego tematu już mocno <laughs> drążyli. Okej, siostro, pytanie właśnie już o takie rzeczy z szafy. Czy ma siostra właśnie może jakieś tam jeszcze z młodości lateksowe spodnie, albo jakieś sukienki, ewentualnie jakieś tam miniówki, albo kurtkę skórzaną, albo jakieś tego typu tam właśnie rzeczy, które młodzież, jak wiemy, czasami potrafi założyć.
Skórzana kurtka to jest dobre hasło, bo jak poszłam poznawać siostry, to byłam w skórzanej kurtce i ona mnie potem poznała. Mówiła, że mnie zapamiętała właśnie po tym, że miałam skórzaną kurtkę. Nie mam już jej. Oddałam, została w domu tak. Nie, raczej zazwyczaj ubierałam się normalnie, dżinsy i jakiś t-shirt, nie miałam jakichś wymyślnych rzeczy. Także myślę, że jest w miarę normalnie. <laughs>
Okej, rozumiem. A siostro, to teraz przejdźmy tak płynnie do takiego życia imprezowego sióstr. Jak wyglądają właśnie takie nocki, kiedy właśnie nikt nie widzi i nikt nie wie?
Mhm.
Na przykład jakaś taka noc sylwestrowa, czy wtedy siostry sobie tam odpalają muzykę Eda Sheerana, albo ewentualnie jakieś tam inne kawałki Metallica, albo Zenka Martyniuka i wtedy wszystkie przez te oczy zielone, zielone, albo jakieś inne te...
Mhm. O,
No i to siostry, wy sobie tak ten, jakieś pląsy?
no znamy te rytmy, to tam w zakonie też się to słyszy.
No proszę bardzo. Ale na przykład taki Sylwester to tak było, że na spokojnie, czy tam, że się sobie właśnie włączyły jakąś taką muzyczkę, jakieś tam drineczki, każda po jakimś tam takim.
No. <laughs> Bez ryneczków może. Nie, generalnie spędzałyśmy Sylwestra w swoim gronie, takim nowicjackim informacyjnym.
Mhm.
Zbierałyśmy się w refektarzu, czyli takim miejscu, gdzie jemy posiłki, to jest duże miejsce, więc mieliśmy duże miejsce na tańce. Włączyliśmy sobie muzykę, karaoke i różne szaleństwa, zależy kto, która jakie miała pomysły, także dowolność była zupełna. No chyba, że która czegoś nie chciała, to rezygnowałyśmy.
O!
No zupełna dowolność, tak.
Rozumiem, ale czy można powiedzieć, że takie życie imprezowe sióstr, to można powiedzieć, to tańce, to karaoke, to jakieś tam jeszcze...
Tak. No, zabawy integracyjne, te wszystkie rzeczy.
No.
Czyli siostry, można powiedzieć, nocami nie zawsze śpią.
Nie tylko do różańca jesteśmy.
<laughs> Bardzo, bardzo, bardzo ciekawa historia.
<laughs>
A jeśli chodzi o typ muzyki, jest taki jakiś ulubiony generalnie styl muzyczny wśród sióstr albo jakiś artysta, na przykład ten Zenek Martyniuk, o którym wspomniałem, zespół Boys, ewentualnie jakieś tam...
Jest sławny w naszym zgromadzeniu.
No bo to tak ten...
Znaczy wśród moich współsióstr, to tak.
No, ale macie tak, jak macie imprezę, to jest tak, że generalna mówi, drogie siostry, dzisiaj na parkiecie tylko zespół Akcent.
<laughs> Tak. Ulubionych?
I wtedy tak siostra przełożona i wtedy tam normalnie jakieś tam ten...
Wtedy światła kolorowe. Tak.
<laughs>
<laughs> Nie, no myślę, że nie ma takich górnych rozporządzeń.
Czyli...
To zależy od tego po prostu, jak się dogadamy, bo nie każda lubi disco polo, nie każda lubi, nie wiem, rock, nie każda lubi metal, nie każda lubi reggae. No to kwestia tego, jak się uszanujemy, jak się będziemy razem wspólnie bawiły.
Mhm. Wiem. A gdyby tak siostra podczas takiej nocki chciała sobie tak lampkę wina, to wtedy to jest jakoś tam zgodne z ogólnie przyjętymi normami?
<laughs> Myślę, że nie miałabym takiej potrzeby, żeby pić lampkę wina. Nie no, myślę, że jakby ktoś wypił lampkę wina któraś z sióstr, to nie popełni przestępstwa, nie zgrzeszy. No chyba, że to było w jakimś nie wiadomo jakich wielkich ilościach, no to wtedy raczej chyba nie.
Mhm. Mhm. Czyli można pić, ale kulturalnie.
No powiedzmy.
Okej, rozumiemy.
<laughs>
I siostro, teraz takie pytanko odnośnie habitu, bo to w różnych zgromadzeniach wygląda rozmaicie.
Tak. Mhm.
I takie dopytanie, siostra musi być zawsze w habicie w waszym zgromadzeniu, gdziekolwiek idziecie tam habit, czy może być na przykład tak, że na miasto bez, albo w góry bez, czy wy tak non-stop zawsze jednak staracie się mieć na sobie strój zakonny?
Nie no, jesteśmy zgromadzeniem habitowym, więc nam przynależy habit, wybraliśmy to zgromadzenie, wybraliśmy sobie habit. I nosimy go świadomie i dobrowolnie. Nie no, generalnie jest przyjęte tak, że no ubieramy habit. <laughs> Nie z przymusu.
Rozumiem.
Znaczy, no, jedziemy do domu na urlop, no to wtedy wśród bliskich wiadomo, że ciągle nie będę chodziła w habicie, bo jestem wśród swoich. No ale tak oficjalnie to jest mój strój, ja się w nim czuję dobrze i no.
Mhm. Ale czyli właśnie, jak jest takie przyjęcie rodzinne, typu tam imienin dziadka, babci, jest...
<laughs> Nie no, to normalnie tak, jestem tak. No chyba, że już wieczorem idę spać, no to wtedy wypada mi ściągnąć i pójść w piżamie do snu.
Rozumiem. Okej, ale w takim razie, bo tu siostra wspomniała, że przy bliskich bez habitu, czyli tam rozumiem, że to rodzeństwo, czyli przy rodzeństwie, przy rodzicach na takie wyjścia.
<laughs> Mhm. Znaczy to tak przy takich luźnych sytuacjach, tak, tak. Ale imprezy to już raczej nie, no to już taki jest mój ubiór, tak, tak.
Mhm, okej. A możliwa jest jakaś taka dyspensa? W sensie może siostra powiedzieć, że idzie na daną imprezę i jednorazowo chciałaby bez habitu, albo jak siostra jedzie za granicę, bo nie, to jest dokładnie ważne, że...
Nie przyszłoby mi to do głowy, no słucham.
Nie, to mogę podpowiadać jakieś takie nowe innowacje, ale bo poza granicami kraju czasami siostry jednak nie mają habitu.
<laughs> Tak.
Czy jak siostra by pojechała do kraju...
W Polsce też nie mają, bo są zgromadzenia bezhabitowe, więc nie noszą.
Okej, ale to rozumiem, że to nie jest tak, że to działa tylko do granicy województwa i poza granicą województwa ten, tylko nawet za granicą to siostra zawsze.
Nie, nie, nie. Tak, tak.
Okej.
Widzicie? Także jak będziecie siostrami zakonnymi, to trzeba mieć na uwadze, że taki piękny strój i w Polsce, i suknię, i tu, i tam.
Tak, suknia.
To myślę, ciekawa informacja. Siostro, jeszcze takie pytanko o imiona siostrzane, bo niektóre siostry podobno zmieniają imię, nawet nie podobno, tak rzeczywiście jest.
Mhm. Takie legendy krążą. <laughs>
Tak jest. No i to jak to wygląda, że siostra po prostu dostaje listę imion do wyboru, czy to jest tak, że przychodzi do siostry przełożona i mówi, od dzisiaj jesteś Telesfora, albo na przykład jakaś tam hegemonia, bo taka była święta w średniowieczu. Czy to siostra daje jakieś tam propozycje i tam potem ktoś to jakoś tam weryfikuje?
Nie no, generalnie ja imienia na przykład nie zmieniałam. Moje imię chrzcielne to jest Daria i takiej siostry jeszcze w zgromadzeniu u nas nie było, znaczy teraz nie ma, więc to imię mi zostało. Ale generalnie kiedy przechodzimy z etapu postulatu do etapu nowicjatu kanonicznego, to jest taki czas, kiedy podajemy 3 propozycje naszej matce generalnej z imionami, które chciałybyśmy otrzymać jako zakonne. <clears throat> Wtedy matka nam imię przydziela.
Mhm.
Generalnie zostaje chrzcielne, jeżeli takiej siostry jeszcze nie ma w zgromadzeniu takiego imienia, a jeżeli już jest, no to raczej się imię zmienia.
Rozumiem. Czyli jakby kryterium doboru imiona jednym z jest to, czy nie ma siostry o takim imieniu, tak? Czyli dwóch takich samych nie może.
Tak, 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 tak.
Czyli obecnie rozmawiam z jedyną Darią w zgromadzeniu sióstr betanek.
Raczej nie. Jedyną. Tak, tak.
Widzicie? Ale mi się trafiło. Ale siostro, też takie pytanie właśnie, po co ta zmiana imiona? Czy to nie można sobie tak zostać normalnie, jak się było chrzczonym? Bo to potem przecież trzeba...
Myślę, że i można by było, ale to też jest taki symbol tego, że się wkracza teraz takie nowe życie. No, zostawia się coś, już czegoś nie ma. Znaczy jest, ale to się zostawia. A jest inny świat, który się przed nami otwiera i to jest, myślę, że taki piękny symbol tego właśnie.
Mhm. Okej, czyli to tak jakby wynika z tego, że też siostra zaczyna nowe życie i nowe imię ma być tego bardzo wyraźnym znakiem.
Tak. Tak.
Ciekawostka. U księży tak nie ma. My mamy tak, że jak tam mama, tata dał, tak nam zostaje do końca. Także gdyby ktoś chciał zmienić sobie imię w międzyczasie, bo się nie podobało, <laughs> to u sióstr taka opcja jak najbardziej.
To zakony zapraszamy. <laughs> Tak.
Okej, idziemy dalej. Teraz jeszcze takie pytanie odnośnie księży, a dokładnie, czy to prawda, że siostry mają gorzej, a księża mają lepiej? Bo to się mówi, że ksiądz to przynajmniej mszę odprawi, że ksiądz to przynajmniej wyspowiada, że ksiądz to ma miliony, a siostra robi w sumie tylko to, co jakaś zatrudniona na umowę zlecenie pani, która pracuje w pionie gospodarczym, bo siostry to tylko sprzątają, siostry to tylko piorą, one księżom gotują, one księżom gacie po prostu układają, a normalnie nic przyjemnego z życia nie mają. Nie to co te klechy księża w sensie.
Nie no, myślę, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia w znacznej mierze. Uważam, że nie mamy gorzej niż księża. W sposób szczególny, jeżeli chodzi o taką odpowiedzialność za kierowanie Czy za przewodnictwo osób, stowarzyszeniem, tym, którzy są obok mnie. No bo nie odpowiadam za to. Znaczy, z jednej strony odpowiadam, bo jestem siostrą zakonną i też mi zależy na tym, żeby ktoś, kto jest obok mnie, został zbawiony. <laughs> Wiadomo. Ale no nie ciąży na mnie takie zobowiązania jak na kapłanach, więc my mamy pod tym względem trochę lżej, że nas Pan Bóg z wielu rzeczy nie rozliczy, tak jak rozliczy księży. Poza tym też zajmuję się Betańską Misją Wspierania Kapłanów. Poznałam wielu kapłanów w swoim życiu i widzę, z jakimi trudnościami się zmagają. I no jest im ciężko i trzeba ich wspierać modlitwą i no też po to jesteśmy, żeby ich wspierać.
Mhm.
A no poznałam też wiele sióstr i no też wiadomo, mamy swoje trudy, jakieś krzyże, ale myślę, że chyba aż tak nas nie dotykają jak księży, myślę, że tak.
Mhm. Myśli siostra o hejcie, bo czasami jednak o księżach się krzyczy pedofile i złodzieje. To są właśnie księża i ich przyjaciele. A jest jakiś taki ten hejt na siostrę? Czasami siostra jakoś tak spotyka się z jakąś taką...
Nie, z hejtem się nie spotkałam, aczkolwiek jak idę ulicą, to wołają pingwin. <laughs> Nie wiem, czy to uznać za hejt. Nie no, raczej nie spotkałam się do tej pory, jeszcze nie. Nie wiem, co mnie czeka w przyszłości, ale spotykam się raczej z pozytywnym odbiorem, nawet od osób, które nie mają styczności zanadto z Kościołem. Po prostu są ciekawe, zaintrygowane, dlaczego.
Mhm.
Tak jest.
No i właśnie, siostro, bo to teraz właśnie taki dobry moment, żeby sobie powiedzieć, no dlaczego w sumie siostra jest siostrą? Znaczy o tym powołaniu już tak rozmawialiśmy, ale no co siostra, bo to rozumiemy, że tutaj siostra wepchnęło. <laughs> Tutaj siostra weszła, ponieważ no poczuła powołanie. No ale jak już siostra właśnie jest tą siostrą zakonną, no to co jest dla siostry takim dawcą szczęścia?
No.
Czy siostra cieszy w tym powołaniu? I czy w ogóle siostra jest szczęśliwa? Oczywiście, jeżeli nie, to wytniemy, a co daje w ogóle szczęście w byciu siostrą?
To, że jestem sobą w tym zgromadzeniu, to, że mogę siebie dawać. I to, że siebie daję, jest zupełnie darmowe, bo nie biorę nic od innych i że oni z tego korzystają.
Mhm.
To mnie bardzo cieszy.
Siostro, to jeszcze mogę być takim trochę jednak, no, takim upierdliwym prowadzącym. Ale to co? Cieszy siostrę to, że siostra coś daje, za to pieniędzy nie otrzymuje?
Mhm.
To jest coś, co siostrze daje jakąś taką radość?
Tak. Tak. No. Że ja idę i widzę, że ja się uśmiechnę, ktoś się uśmiechnie do mnie. Że ja mu podam rękę, on wstanie. No.
Widzicie? Pieniędzy z tego nie ma, a szczęście jest. Okej, i coś jeszcze daje siostrze jakieś takie poczucie szczęścia? Takiej codzienności?
No, myślę, że relacja z Chrystusem, którą buduję tutaj i stricte z Nim, ale też z ludźmi właśnie, poprzez ludzi z Nim. To myślę, że jest dla mnie bardzo ważne, szczególnie w mojej wspólnocie, w moim zgromadzeniu. Tak, nigdy nie myślałam, że wspólnota będzie dla mnie tak ważną częścią życia, jak jest dzisiaj.
To naprawdę bardzo słodkie. A siostro, jeżeli chodzi o plany na przyszłość, czy jest coś, co jest siostry marzeniem? Na przykład siostra by już teraz na przykład potrafiła powiedzieć, co by chciała w przyszłości robić, co by dało siostrze takie największe szczęście? Nie wiem, praca w szkole, czy powrót do fotografii, tylko na przykład taką fotografka papieska, albo ewentualnie siostra chciałaby być taką wszechsiostrą i taką miłościwie panującą nad wszystkimi innymi i dającą każdemu aparat gratis przy okazji pierwszych ślubów zakonnych.
Myślę, że chciałabym być wśród młodzieży w przyszłości. Myślę, że chciałabym uczyć, tak, studiować, pójść, tak, być.
No z takim podejściem, wyluzowaniem siostry to jest kariera na YouTubie.
I nie mam jakichś dużych marzeń. Myślę, że one się w trakcie teraz spełniają, że ja w sumie tak naprawdę je teraz odkrywam. I dla mnie na przykład też jest radością to, że mam kontakt z wieloma, wieloma kapłanami i że im zależy na tym, żebyśmy my były jako siostry. I ich świadectwo tego, jak pomaga im nasza modlitwa, czy też modlitwa osób, którzy są włączeni do Betańskiej Misji Wspierania Kapłanów. I dla mnie to jest budujące, bo rzeczywiście widzę w to, że my jako Kościół możemy kapłanom pomagać i to nie jest tak, że ja stanę i teraz będę wyzywała, jaki to ksiądz nie jest, bo mogłabym to zrobić, powiedzieć, okrzyknąć, taki jest zły, tu się mu nie udało. No ale po co? I tak jak wcześniej miałam takie nastawienie, że ja muszę dużo rzeczy robić, ja muszę świat zmienić. <laughs> Tak, wydawało mi się, że jestem zbawicielem <laughs> niestety. Ale widzę, że Pan Bóg tylko oczekuje od nas modlitwy i że ona wystarcza. I że ksiądz się potrafi zmienić.
Widzicie? Także jak się kiedyś zmienię na lepsze, to też dzięki siostrze. Siostro, to co siostra powiedziała, jak dla mnie jest niesamowite. I gdyby ktoś chciał jeszcze z siostrą kiedyś pogaworzyć, zapytać o to, jak to rzeczywiście wygląda, a w szczególności o swoim powołaniu, to w opisie zostawimy kontakt do siostry i wtedy można śmiało pisać i siostra jest otwarta i będzie odpisywała.
Jestem otwarta. Tak.
Oczywiście propozycje matrymonialne typu bądź moją żoną <laughs> raczej już odpuśćmy, <laughs> bo to już jest jeden, który tutaj o to walczy.
Nie przechodzą. <laughs>
Ale gdyby właśnie któraś z was z dziewcząt myślała o tej drodze, to jak najbardziej.
Tak.
It's not a game, it's a rich thing.